Zrób ze mną tą krótką medytację, jeśli potrzebujesz niespodziewanego przypływu pieniędzy. Znajdź spokojne miejsce, gdzie nikt nie będzie ci przeszkadzał. Usiądź wygodnie. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech i powoli wypuść powietrze. I jeszcze raz wdech i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. I ostatni raz wdech i wydech. I teraz wejdź w ten stan. Powtarzaj za mną. W mojej rzeczywistości pieniądze potrafią pojawiać się nagle, niespodziewanie, z niespodziewanych miejsc. Teraz zobacz swoje konto bankowe oczami wyobraźni i powtórz. Właśnie otrzymałem przelew. Coś się zmieniło. Ktoś dał mi wsparcie. Klient wrócił. Coś ruszyło. I nie pytaj jak. Poczuj, jak ulga rozlewa się po całym ciele. Jakbyś właśnie zobaczył przelew na swoim koncie. I teraz znowu powtórz ze mną. Pieniądze przychodzą do mnie łatwo, lekko, bez walki. Nie muszę o nie walczyć. Jestem magnesem na pieniądze. Pieniądze kochają mnie zaskakiwać. Trafiają do mnie zawsze w idealnym momencie. I teraz pamiętaj, to już się wydarzyło.